Chciałbym złożyć Wam serdeczne życzenia zdrowych, spokojnych, rodzinnych świąt, wszystkiego najlepszego w tym 2016 roku, a przede wszystkim dla Was, dla Waszych rodzin dużo, dużo zdrowia.
Zdrowych, spokojnych świąt, spełnienia marzeń. Niech magia tych świąt, życzliwość wszystkich ludzi Państwu wynagrodzi codzienny trud, jaki wkładacie w swoją pracę.
Aby wszyscy do wyznaczonych miejsc zawsze powrócili, wyruszając w trasę.